Cześć, jestem. Cześć, witam na kanale Ewangeliczny Challenge. Dzisiaj jest nie, niedziela, yy, oś, osiemnastego lutego. A oto fragment Ewangelii. czterdzieści dni przebył na pustyni, kuszony przez szatana. Moim zdaniem w tym fragmencie chodzi o to, że Jezus, że Jezus był no, kuszony przez szat, no, kuszony przez szatana, czyli
Był poddawany próbie.
był poddawany próbie przez czterdzieści dni, ale się nie, ale się nie złamał i wygrał z szatanem. A dzisiejszym ewangelicznym challenge'em jest, żeby też nie, tak jak Jezus, jak ktoś cię namawia do czegoś złego, to żeby jakby się nie dać, żeby tego nie robić, jak ktoś właśnie cię namawia do złych rzeczy. Zostawcie łapkę, subika i lajka. Pa!
Creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you.